Mądra gra, kontrola spotkania to cenne zwycięstwo na przełamanie po trzech porażkach.
No na pewno tak. E, te ostatnie trzy mecze nie były dobre w naszym wykonaniu. Troszeczkę się pogubiliśmy w tej naszej grze, a brakowało nam e, trochę agresji, robiliśmy dużo strat. E, nie graliśmy do końca zespołowo. Dzisiaj pokazaliśmy, wróciliśmy, można powiedzieć, na właściwe tory. A całkowicie inny mecz. Od początku graliśmy agresywnie, mądrze, podejmowaliśmy dobre decyzje. Tych strat takich głupich, które w ostatnich meczach skutkowały takimi łatwymi punktami dla przeciwnika, było dzisiaj mało i no przede wszystkim graliśmy zespołowo w obronie i w ataku. Naprawdę dzisiaj e, trzeba pochwalić nasz zespół, chciałbym ja pochwalić, bo fajne zespołowe zwycięstwo.
W pana wykonaniu ostatnie dwa mecze, dwa celne na siedem rzutów, dzisiaj osiemdziesiąt procent skuteczności. Nie tak to powinno wyglądać zawsze?
No wiadomo, że tak to powinno wyglądać. Jeszcze są, jest do poprawy, bo dwa niecelne, tak? Eee, nie, się śmieję, ale, no, ale to wszystko pokazuje. Ostatnio oddałem w dwóch meczach siedem rzutów, dzisiaj w jednym meczu więcej, więc a, też się cieszę z tego, bo mm, gdzieś, no wiadomo, my wysoce żyjemy troszeczkę z tych podań zawodników obwodowych. E, wydaje mi się, że mamy i zawodników obwodowych na takim poziomie, który, gdzie mogą nam pomagać, a my staramy się również im pomagać, wyprowadzać na pozycję, ułatwiać im grę, więc tak jak wspomniałem wcześniej, no tutaj dzisiaj zadecydowało to, że zagraliśmy fajnie zespołowo e, po jednej i po drugiej stronie parkietu.
Punkty i zbiórki, ale również e, asysty w pana wykonaniu. To nie jest e, typowa umiejętność e, dla zawodnika na pozycji numer pięć. Skąd u pana taka umiejętność?
Nie wiem, no staram się po prostu czytać grę, dobrze się ustawiać przede wszystkim, gdzieś robić sobie i kolegom wolne przestrzenie do podania, wtedy ta obrona jest troszeczkę rozerwana, a i no nie ukrywam, no te asysty też sprawiają mi przyjemność. Nie wiem, może czasami zawodnicy tak mówią, tylko żeby tak powiedzieć, ale u mnie tak faktycznie jest. No powiem tak, ja lubię grać po prostu taką mądrą koszykówkę poukładaną zespołową i to mi sprawia przyjemność. Jak tak gramy, to myślę, że jesteśmy bardzo groźnym zespołem i, i możemy pokonać każdego.
Gratuluję zwycięstwa jeszcze raz. Dziękuję bardzo za rozmowę, a my wracamy do naszych komentatorów.
Dziękujemy bardzo.